A gdzie seria
Um, what the Sigma?
Ja to sobie w sumie myślałem, że wy nawet całkiem za mną przepadacie. No ale żądacie ode mnie tego już od chyba kilku miesięcy, więc w dzisiejszym pięknym dniu pobawimy się w śmierć! I to ze słodką zieloną sówką. No kurczę, już nie mogę się doczekać. Czy są jakieś lepsze czynności, które można robić w piękne, wiosenne, niedzielne popołudnie niż umieranie? Dobra, nie było mnie tutaj już od chyba jakichś stu lat. Prawdopodobnie będę musiał zapłacić...
Dwunastoma przyszłymi pokoleniami mojej rodziny za to, że mnie tu nie było.
Co za piękne i serdeczne powitanie. Tak mi się wydaje, że to chyba cisza przed burzą. Dlaczego chcesz się uczyć hiszpańskiego? Bo chcę odzyskać rodzinę. Patrzcie, w nagrodę dostałem jakiś czas, w którym mogę się widywać właśnie z moją rodziną. To jakiś cud. Albo po prostu zwolnili im pracowników za wszystkie popełnione zbrodnie wojenne. Nie mogę, jak on się ucieszył, kiedy powiedziałem o zbrodniach wojennych.
Hurra, zbrodnie wojenne!
Dobra, fantastyczny pomysł. Zawsze jak otwieram lodówkę, sedes, plecak, drzwi czy cokolwiek, to mnie wita Duolingo, to mógł także mi pożerać duszę przez telefon. Myślę, że to bardzo e, genialne rozwiązanie. Tutaj jeszcze nawet jest jakiś pakiet premium i z tego co widzę, to może jak go kupię, to od oddadzą mi dwóch przyjaciół i zaprzestaną niektórych tortur. Kocham biegać z moim tatą, a to akurat prawda, zwłaszcza kiedy gonią nas ludzie przebrani za zielone sowy, którzy mają noże. Gdzie jest sól? No w sumie to zadaję sobie to pytanie całe życie. Tu się wszystko pozmieniało. Ta aplikacja się rozwija, gdyż musi znajdować jakieś nowe metody tortur. Na przykład zobaczcie na to coś. Jak on tak na mnie patrzy, to ja dostaję palpitacji serca. Patrzcie, to dostałem darmowe trzy dni Super Duolingo i mogę teraz robić nieskończoność lekcji, bo nigdy nie będę tracić serc. Mogę uratować dzięki temu tak mnóstwo ludzi. Powiem wam tyle. Akurat jest północ i gdyby mi ktoś powiedział kiedyś, że ja zamiast spać normalnie, jakoś się troszczyć o swój rozwój, o zdrowie mojego układu neurologicznego, będę grać w szachy przez internet z zieloną sową. Co to jest Elo? Wiem, że jest takie imię Ela, ale... A nie, przepraszam, okłamałem was. Ela to ogólnopolski system monitorowania ekonomicznych losów absolwentów szkół wyższych, który bada aktywność zawodową absolwentów przez pięć lat od ukończenia przez nich studiów. W ubiegłym roku po raz pierwszy można było objąć monitoringiem pełnych pięć lat po dyplomie, dotyczyło to absolwentów z rocznika dwa tysiące czternastego. Dobra, już czas iść pobierać nauki, a potem rzucam tego durnego YouTube'a i idę wygrywać arcymistrzostwa świata.
Ha?
Dobra, chyba jednak nic z tego. Ta chora psychicznie sowa z jakiegoś powodu chce mojego numeru telefonu.
Więc są dwie opcje. Albo tak bardzo wspaniale się uczę języków, że chce mnie zaprosić na randkę, choć w to szczerze wątpię. Albo po prostu chce do mnie zadzwonić i mnie poinformować, że zostały mi trzy dni życia. Dobra, wiecie co, nie obchodzi mnie już ten głupi hiszpański. Teraz muszę się nauczyć rosyjskiego. Widziałem kiedyś taki filmik, że w Rosji jest taki niedźwiedź, który umie kung fu, więc ja muszę tam pojechać i się z nim dogadać. Jak już wiecie z ostatniego odcinka, który wstawiłem jakieś sto lat temu, nie mam niestety pięknego i przystojnego ochroniarza. A jakoś muszę się obronić przed Duolingo.
Футбол.
Ach, no i piłka nożna. Przeżyłem traumę poprzez piłkę nożną. Nie ma to jak być słodkim, malutkim najamkiem i grać w piłkę nożną z ludźmi, którzy cię nienawidzą, bo jesteś na tyle tępy, że nie umiesz trafić w piłkę, jak Pan Bóg przykazał. Zielona sowa, chociaż morduje moją rodzinę, to doceni, że umiem kliknąć na futbol. Ojeju, no co za ironia.
Скрипка.
Jaka skripka znowu?
Скрипка. Скрипка.
Kurczę, to słowo jest dziwne.
Дети сейчас моют ложки.
Aha, bo lożki to są łyżki, a ja myślałem, że to są konie i już chciałem się cieszyć, że o, koniary się znalazły.
Мальчик моет яблоки. Моет яблоки.
To moja dewiza życiowa. Jestem chłopcem i potwierdzam, każdego dnia myję jabłka średnio przez siedem godzin dziennie. Dobra, nauczyłem się już rosyjskiego, mogę teraz jechać do Moskwy. Mój dialog z niedźwiedziem będzie wyglądał mniej więcej tak. Dobry dzień. Ja Malcik, ja moju jabłka, jabłka. Czasami naprawdę mnie nachodzą myśli, że powinienem bardziej się troszczyć o swoje zdrowie i bardziej się wysypiać. Ale nachodzi mnie to w momencie, kiedy jest w pół do pierwszej, a ja się będę uczył odmieniać jakieś czasowniki po grecku. Tak na dobrą sprawę to jest to bardzo przydatne, bo już od jakiegoś czasu mówię sobie, że ja rzucę w cztery litery całe moje dotychczasowe życie, wyjadę sobie do Grecji, otworzę przepiękny hotel i całymi dniami będę siedział na plaży i popijał sok pomarańczowy z kostkami lodu. Ewentualnie jabłkowy. Także jeśli macie powyżej dziewięćdziesięciu lat, macie bardzo mnóstwo pieniędzy oraz kilka przewlekłych chorób układu krwionośnego, to wiecie, zawsze możecie przekazać na szczytny cel, jakim jest biedne dziecko, e, które od bardzo dawna nie piło soku pomarańczowego i potrzebuje witamin e, i musi iść na plażę, bo, no bo lekarze mówią, że, że plaża korzystnie wpływa na, na komórki mózgowe, których już temu dziecku zostało bardzo niewiele, więc no, sumienie wam powie, co zrobić.
Είμαστε χελώνες.
To prawda. Dlaczego jesz zupę? To chyba jakieś pytanie o charakterze filozoficznym. Dlaczego jesz zupę? Czy jesteś żółwiem? Jak się czujesz z faktem, że kiedyś wszyscy odejdziemy z tego świata i wszelkie nasze zmagania podczas ziemskiej pielgrzymki nie mają większego znaczenia, gdyż śmierć dotknie każdego z nas? Gdzie jesz kurczaka?
Nie. Nie, no ja już mam dość tego.
Teletubisie mówią papa. Teletubisie mówią papa.
To w sumie dziwne. Usunąłem Duolingo i jeszcze żyję.